Narcyz myśli, że jest twoim właścicielem. Uważa, że może tobą pomiatać, manipulować i kontrolować każdy twój ruch. Myśli, że zawsze będziesz wracać, błagać o uwagę i znosić każde upokorzenie. To dlatego, że do tej pory udawało mu się, ale dzisiaj to się zmieni. Istnieje coś, czego narcyz boi się bardziej niż czegokolwiek innego. Coś, co sprawia, że jego fałszywa fasada rozpada się na kawałki, a on sam, ten pewny siebie manipulator, zaczyna panikować. Kiedy zastosujesz to, o czym dzisiaj ci opowiem, zacznie się dziać coś, czego nigdy się nie spodziewał. To on zacznie cię gonić. Nie dlatego, że nagle cię pokochał, nie dlatego, że poczuł skruchę, ale dlatego, że po raz pierwszy w życiu poczuje, jak traci nad tobą kontrolę. A to jest jego największy koszmar. Dzisiaj pokażę ci dokładnie, krok po kroku, jak sprawić, by narcyz, który myślał, że cię złamał, zaczął się przed tobą płaszczyć. A ostatnia strategia, którą ci zdradzę, jest tak potężna, że może sprawić, iż narcyz będzie błagał o twoją uwagę, której wcześniej nie potrafił docenić. To nie jest zemsta, to jest odzyskanie swojej wartości, swojej mocy i swojego życia. I zaczynamy właśnie teraz. Część dwa. Kontekst i walidacja. Narcyz ma jeden fundamentalny cel. Kontrolować cię. Nie z miłości, nie z troski, ale z potrzeby władzy. Kiedy jesteś pod jego kontrolą, czuje się potężny. Kiedy cierpisz, czuje się lepszy. Kiedy błagasz o uwagę, czuje się jak Bóg. Pamiętasz te wszystkie chwile, kiedy nagle znikał bez wyjaśnienia. Kiedy atakował cię za najdrobniejsze rzeczy. Kiedy zmieniał zdanie i winił cię za to, że nie potrafisz go zrozumieć? To nie były przypadki. To była strategia. Strategia, która miała sprawić, byś czuł się zagubiony, niepewny i zależny od jego aprobaty. Narcyz żywi się twoim cierpieniem jak wampir krwią. Każda twoja łza, każda nieprzespana noc, każda desperacka wiadomość z pytaniem, co zrobiłem nie tak, to dla niego uczta, dowód, że wciąż ma nad tobą władzę. Ale co się stanie, jeśli nagle zabierzesz mu to pożywienie? Co się stanie, jeśli przestaniesz reagować w sposób, jakiego się spodziewa? Co się stanie, jeśli zamiast biec za nim jak posłuszny pies, pokażesz mu, że twoje życie toczy się dalej, lepiej, bez niego?
On się rozpadnie. Dosłownie. Jego poczucie własnej wartości, które jest całkowicie uzależnione od reakcji innych ludzi, zostanie zmiażdżone. Pomyśl o ostatnim razie, gdy narcyz próbował cię sprowokować. Może to była przypadkowa wzmianka o nowej osobie w jego życiu. Może to była cisza, która miała cię zmusić do błagania o uwagę. Może to była krytyka ubrana w żart, która miała cię zranić, ale nie dać ci prawa do obrony. Wyobraź sobie, co by się stało, gdybyś wtedy zareagował zupełnie inaczej, niż się spodziewał. Gdybyś zamiast błagać o wyjaśnienia, po prostu wzruszył ramionami i poszedł dalej. To, czego nauczysz się dzisiaj, to nie tylko sposób na obronę. To precyzyjna broń, która uderza prosto w najsłabszy punkt narcyza, jego nadmuchane, ale puste ego. I kiedy zaczniesz stosować tę strategię, on po raz pierwszy poczuje, jak to jest przegrywać w grze, którą sam stworzył. Narcyz widzi cię jak otwartą książkę. Myśli, że zna wszystkie twoje reakcje, że może przewidzieć każdy twój ruch, że wie dokładnie, jak cię manipulować, jak wywołać w tobie określone emocje, jak sprawić, byś biegał za nim jak zagubione dziecko. Ale jest w tym wszystkim jeden fundamentalny błąd. On wie, jak reagujesz tylko dlatego, że nauczył cię reagować w określony sposób. Co jeśli nagle zmienisz zasady gry? Narcyz, mimo całej swojej przebiegłości, jest w rzeczywistości bardzo przewidywalny. Potrzebuje kontroli jak tlenu. Potrzebuje pewności, że w każdej chwili może cię przywołać z powrotem. Kiedy traci tę pewność, jego świat się rozpada. Dosłownie. Narcyz bez kontroli to narcyz w panice. Teraz poznasz pięć strategii, które nie tylko ochronią cię przed manipulacją narcyza, ale sprawią, że to on zacznie za tobą biegać. To on będzie rozpaczliwie szukał twojej uwagi. To on będzie się płaszczył. Strategia jeden. Obojętność. Najcięższa broń przeciwko narcyzowi. Narcyz żywi się twoimi emocjami. Twoim gniewem, twoim smutkiem, twoją desperacją, twoim błaganiem o uwagę. Każda twoja reakcja emocjonalna to dla niego uczta. Nawet twoja złość, twoje krzyki, twoja nienawiść, to wszystko go karmi. Daje mu poczucie, że wciąż jest dla ciebie ważny, że wciąż ma nad tobą władzę. Ale co jeśli nagle przestaniesz reagować? Co jeśli zamiast krzyczeć, płakać czy błagać, po prostu wzruszysz ramionami? To właśnie obojętność jest najcięższą bronią przeciwko narcyzowi. Nieudawana obojętność, która ma na celu wywołanie w nim reakcji. Prawdziwa obojętność, która wynika z głębokiego zrozumienia, że narcyz nie jest wart twoich emocji.
Że twoje szczęście, twoja wartość, twoje życie nie zależą od niego. Wyobraź sobie, że narcyz wysyła ci prowokacyjną wiadomość. Może wspomina o nowej osobie w swoim życiu. Może sugeruje, że to ty byłeś problemem w waszej relacji. Może próbuje wywołać w tobie zazdrość lub poczucie winy. W przeszłości zareagowałbyś natychmiast. Płaczem, złością, desperackimi próbami wyjaśnienia sytuacji. Ale teraz? Teraz po prostu nie reagujesz. Albo odpowiadasz krótko, rzeczowo, bez emocji. Rozumiem, w porządku. Dzięki za informację. Co się wtedy dzieje z narcyzem? Wpada w panikę. Nie rozumie, co się dzieje. Gdzie są twoje emocje? Gdzie jest twoja reakcja? Czy to możliwe, że nie obchodzi cię to? Że nie ma już nad tobą władzy? Dla narcyza to jest jak śmierć. Jego ego karmi się twoimi emocjami. Bez nich zaczyna głodować. I wtedy zacznie robić wszystko, by wywołać w tobie jakąkolwiek reakcję. Będzie prowokował mocniej, będzie próbował różnych strategii, będzie błagał, groził, manipulował, tylko po to, by znów zobaczyć, że ma nad tobą władzę. Ale ty pozostaniesz obojętny, bo zrozumiałeś, że twoje emocje są zbyt cenne, by karmić nimi kogoś, kto nigdy nie potrafił ich docenić. Strategia dwa. Przestań szukać jego walidacji. Narcyz wie, że pragniesz jego aprobaty, że chcesz być przez niego zauważony, doceniony, potwierdzony i używa tego przeciwko tobie. Dawkuje ci swoją uwagę jak narkotyk. Czasem daje ci jej dużo, by uzależnić cię od siebie. Innym razem wstrzymuje ją całkowicie, by wywołać w tobie desperację. To ciągła huśtawka, która ma jeden cel – uzależnić cię od jego walidacji, sprawić, byś ciągle jej szukał, byś był gotów zrobić wszystko, by ją otrzymać. Ale co, jeśli nagle przestaniesz jej potrzebować? Od dziś, cokolwiek by ci powiedział, komplement, krytyka, obietnica, groźba, przyjmujesz to z takim samym spokojem. Nie cieszysz się przesadnie, gdy cię chwali. Nie rozpaczasz, gdy cię krytykuje. Po prostu przyjmujesz to do wiadomości i idziesz dalej. To, co mówi narcyz, przestaje mieć wpływ na to, jak się czujesz. Na to, jak postrzegasz samego siebie. Na to, jakie decyzje podejmujesz. Dla narcyza to jest jak utrata supermocy. Nagle jego słowa, które kiedyś miały moc budowania cię lub niszczenia, stają się po prostu słowami.
Bez szczególnego znaczenia, bez szczególnej mocy. I wtedy narcyz zaczyna panikować, próbuje odzyskać tę moc, zwiększa dawkę komplementów, by cię znów uzależnić. Albo zwiększa intensywność krytyki, by cię złamać. Ale ty pozostajesz niewzruszony, bo wiesz, że twoja wartość nie zależy od tego, co on o tobie myśli. Ta strategia jest szczególnie potężna, bo uderza prosto w źródło mocy narcyza, jego zdolność do kontrolowania twojego poczucia własnej wartości. Kiedy tę moc traci, zostaje nikim. Strategia trzy. Rozkwitnij bez niego. Narcyz ma dla ciebie bardzo konkretną rolę w swoim życiu. Masz być jego widownią, jego fanem, jego podwładnym, masz podziwiać jego sukcesy, współczuć jego porażkom, które oczywiście nigdy nie są jego winą, i generalnie kręcić się wokół niego jak satelita wokół planety. Co się stanie, jeśli nagle zaczniesz żyć własnym życiem? Jeśli zaczniesz odnosić sukcesy, rozwijać pasje, budować relacje, wszystko bez niego? To przerazi go bardziej niż cokolwiek innego. Narcyz chce, byś był od niego zależny, by twoje szczęście zależało od niego, by twoje sukcesy były możliwe tylko dzięki niemu. Kiedy nagle zaczynasz rozkwitać bez jego udziału, burzy to cały obraz świata, który sobie stworzył. Ale jest coś jeszcze gorszego dla narcyza. Kiedy widzi, że jesteś szczęśliwszy bez niego niż kiedykolwiek byłeś z nim, to uderza prosto w jego ego, w jego przekonanie, że jest centrum wszechświata, w jego pewność, że nikt nie może być naprawdę szczęśliwy bez niego. Dlatego jedną z najpotężniejszych strategii jest po prostu żyć dobrze, rozwijać się, być szczęśliwym. Nie na pokaz, nie po to, by mu zaimponować czy go zranić, ale naprawdę szczerze dla siebie. Inwestuj w siebie, w swoje zdrowie, w swoją karierę, w swoje pasje, w swoje relacje z innymi ludźmi. Buduj życie, które jest pełne i satysfakcjonujące, bez narcyza. Kiedy narcyz to zobaczy, a uwierz mi, będzie obserwował, poczuje mieszankę zazdrości, niedowierzania i strachu. Zazdrości, bo jesteś szczęśliwy bez niego. Niedowierzania, bo myślał, że cię złamał. I strachu, bo zdaje sobie sprawę, że stracił nad tobą władzę. I wtedy zacznie próbować wrócić do twojego życia. Nie z miłości, nie z tęsknoty, ale z potrzeby odzyskania kontroli, z potrzeby udowodnienia sobie, że wciąż może cię mieć, że wciąż jest ci potrzebny. Ale ty już będziesz wiedział lepiej, będziesz wiedział, że twoje szczęście nie zależy od niego i to będzie dla niego największą porażką.
Strategia cztery. Obnażaj jego gry ze spokojem. Narcyz manipuluje tobą na wiele sposobów. Gaslighting sprawia, że wątpisz we własną percepcję rzeczywistości. Projekcja oskarża cię o to, co sam robi. Triangulacja wciąga inne osoby w wasz konflikt, by czuł się ważniejszy i by cię izolować. Te strategie działają tylko tak długo, jak długo pozostają ukryte. Jak długo nie zdajesz sobie sprawy, że jesteś manipulowany. Co się stanie, jeśli nagle zaczniesz nazywać tę strategię po imieniu? Jeśli zamiast bronić się przed oskarżeniami, powiesz spokojnie: to jest projekcja, oskarżasz mnie o to, co sam robisz. Narcyz przestaje działać, gdy jego triki są obnażone. To jak magik, którego sztuczki zostały zdemaskowane. Nagle traci całą swoją moc, całą swoją mistyczność. Ale uwaga, nie chodzi o to, by wdawać się w kłótnie, czy próbować udowodnić narcyzowi, że się myli. On nigdy się do tego nie przyzna. Nigdy nie powie: tak, manipulowałem tobą. To nie jest celem. Celem jest pokazanie mu, że widzisz przez jego grę, że nie jesteś już naiwny, że jego stare sztuczki nie działają na ciebie. Kiedy narcyz próbuje cię zmanipulować, po prostu nazywasz to spokojnie. To jest gaslighting. Próbujesz sprawić, bym zwątpił w swoją pamięć, percepcję. I zostawiasz to tak. Nie wdajesz się w dyskusję. Nie próbujesz go przekonać. Po prostu nazywasz to, co widzisz i idziesz dalej. Ten spokój, ta pewność, to zrozumienie, to wszystko przerazi narcyza, bo zdaje sobie sprawę, że stracił swojego podatnego na manipulację partnera, że ma przed sobą kogoś, kto widzi przez jego grę. I to jest jego największy koszmar. Strategia pięć. Przerwij cykl powrotów narcyz. Zawsze wraca. Nie dlatego, że cię kocha, nie dlatego, że za tobą tęskni, ale dlatego, że potrzebuje potwierdzenia, że wciąż ma nad tobą władzę, że wciąż może cię mieć, kiedy tylko zechce. To jest klasyczny cykl. Idealizacja, kiedy jesteś dla niego idealny. Dewaluacja, kiedy zaczyna cię krytykować i pomniejszać. Odrzucenie, kiedy cię zostawia, i powrót, kiedy wraca, zwykle z wielkim pokazem skruchy i miłości. Ten cykl może trwać latami, dekadami nawet. I za każdym razem, gdy narcyz wraca, a ty go przyjmujesz, wzmacniasz jego przekonanie, że może robić, co chce i zawsze będziesz na niego czekał. Ale co jeśli tym razem, gdy wróci, spotka się z murem?
Co jeśli tym razem, gdy pojawi się z bukietem kwiatów, z przeprosinami, z obietnicami poprawy, po prostu powiesz: nie, dziękuję. Nie jestem zainteresowany. To jest najpotężniejsza strategia ze wszystkich, bo narcyz zawsze wraca, spodziewając się, że będziesz go błagał o powrót, że będziesz wdzięczny za jeszcze jedną szansę, że przyjmiesz go z otwartymi ramionami. Kiedy zamiast tego spotyka się z odrzuceniem, jego świat się rozpada. Jego pewność siebie zostaje zachwiana, jego przekonanie, że może cię kontrolować, zostaje zniszczone. I wtedy zaczyna się to, co nigdy nie miało miejsca wcześniej. To on zaczyna cię błagać. To on zaczyna robić wszystko, by cię odzyskać. To on staje się tą desperacką osobą, którą kiedyś byłeś ty. Ale uwaga, to nie oznacza, że się zmienił. To nie oznacza, że nagle zrozumiał swoje błędy i chce je naprawić. To tylko oznacza, że jego ego zostało zranione i desperacko próbuje odzyskać kontrolę. Prawdziwi narcyzi nie zmieniają się, nie mają tej zdolności do introspekcji, do empatii, do naprawdę głębokiej zmiany. Mogą udawać zmianę, by cię odzyskać, ale kiedy już cię odzyskają, wszystko wróci do starego schematu. Dlatego najlepsza strategia to przerwać ten cykl raz na zawsze. Powiedzieć nie i pozostać przy tym. Nie dać się skusić obietnicom, przeprosinom, pokazom skruchy, bo te pokazy nie są szczere, są tylko kolejną taktyką manipulacji. Kiedy narcyz zdaje sobie sprawę, że naprawdę go odrzuciłeś, że nie ma już drogi powrotu, że stracił cię na zawsze, to jest dla niego ostateczna porażka. To jest moment, gdy jego władza nad tobą zostaje ostatecznie zniszczona. I to jest moment, gdy ty ostatecznie odzyskujesz swoją wolność. Zatrzymaj się na chwilę i pomyśl o wszystkim, co przeżyłeś z narcyzem. Pomyśl o każdym razie, gdy kazał ci wątpić we własne wspomnienia, we własną percepcję, we własne uczucia. O każdym razie, gdy sprawiał, że czułeś się mały, nieważny, niewystarczający. O każdym razie, gdy obwiniał cię za swoje błędy, swoje problemy, swoje niepowodzenia. Pomyśl o swoich nieprzespanych nocach, o łzach, o tym uczuciu w żołądku, gdy nie wiedziałeś, co zrobiłeś nie tak, dlaczego nagle się od ciebie odwrócił, dlaczego traktuje cię tak źle. Teraz wyobraź sobie, jak byłoby, gdybyś znał tę strategię wcześniej. Gdybyś, zamiast reagować emocjonalnie na jego prowokacje, pozostał spokojny i obojętny. Gdybyś zamiast szukać jego walidacji, wiedział, że twoja wartość nie zależy od jego opinii.
Gdybyś zamiast koncentrować się na nim, skoncentrował się na budowaniu własnego, pełnego życia. Gdybyś zamiast dać się zmanipulować, spokojnie nazywał jego taktyki po imieniu. Gdybyś zamiast przyjmować go z powrotem za każdym razem, gdy wracał, powiedział stanowcze nie. Jak inaczej wyglądałoby twoje życie? Narcyz chciał, byś był uwięziony w cyklu idealizacji, dewaluacji, odrzucenia i powrotu. Chciałbyś ciągle szukał jego aprobaty. Chciałbyś był od niego zależny emocjonalnie, ale teraz masz moc, by przerwać ten cykl, by wyjść z tej toksycznej dynamiki, by odzyskać kontrolę nad swoim życiem. To nie będzie łatwe. Narcyz będzie walczył, będzie używał wszystkich swoich taktyk, manipulacji, gróźb, szantażu emocjonalnego, obietnic zmiany, by cię zatrzymać, by odzyskać władzę nad tobą, ale tym razem będziesz przygotowany. Będziesz wiedział, czego się spodziewać i będziesz miał narzędzia, by się obronić. Pamiętaj, narcyz nie może znieść myśli, że stracił kontrolę nad tobą, że nie może już tobą manipulować, że nie może już wywoływać w tobie emocji na żądanie. To jest jego największy lęk i to jest twoja największa siła. Kiedy przestajesz reagować na jego prowokacje, kiedy przestajesz szukać jego walidacji, kiedy budujesz własne, pełne życie bez niego, kiedy obnażasz jego taktyki manipulacji, kiedy odmawiasz ponownego wejścia w toksyczny cykl, odbierasz mu władzę nad sobą. Odbierasz mu to, co zawsze uważał za swoje prawo. Kontrolę nad twoimi emocjami, twoimi myślami, twoim życiem. I to jest dla niego gorsze niż cokolwiek innego. To jest dla niego jak śmierć. Ale dla ciebie? Dla ciebie to jest początek nowego życia, życia, w którym to ty decydujesz, co czujesz, w którym to ty decydujesz, co myślisz, w którym to ty decydujesz, co robisz. Życia, w którym jesteś wolny od manipulacji, kontroli i nadużyć. Życia, w którym jesteś panem samego siebie. To nie jest łatwa droga, ale jest to droga do prawdziwej wolności, do prawdziwego szczęścia, do prawdziwej godności. I wierzę, że jesteś gotowy na tę podróż. Poznałeś dziś pięć strategii, które nie tylko ochronią cię przed manipulacją narcyza, ale sprawią, że to on zacznie za tobą biegać. To on będzie rozpaczliwie szukał twojej uwagi. To on będzie się płaszczył. Strategia jeden. Pozostań obojętny na jego prowokacje. Nie reaguj emocjonalnie. Nie karm jego ego swoimi emocjami. Strategia dwa. Przestań szukać jego walidacji. Twoja wartość nie zależy od jego opinii. Jego słowa nie mają mocy budowania cię lub niszczenia. Strategia trzy. Rozkwitnij bez niego. Buduj własne, pełne życie. Bądź szczęśliwy bez jego udziału. To zada największy cios jego ego. Strategia cztery. Obnażaj jego gry ze spokojem. Nazywaj jego taktyki manipulacji po imieniu. Pokazuj, że widzisz przez jego grę. Strategia pięć. Przerwij cykl powrotów. Gdy narcyz wraca, powiedz stanowcze nie. Nie daj się skusić pustym obietnicom zmiany. Te strategie działają. Nie dlatego, że są magiczne, ale dlatego, że uderzają prosto w najsłabszy punkt narcyza, jego potrzebę kontroli i walidacji. Kiedy przestajesz dawać mu to, czego potrzebuje, twoje emocje, twoją uwagę, twoją walidację, twoją podatność na manipulację, twoją gotowość do dawania drugich szans, odbierasz mu władzę nad sobą, stajesz się wolny i to jest najlepsze uczucie na świecie. Teraz chcę, żebyś zrobił coś dla siebie. Napisz w komentarzu: odzyskuję swoją moc. To będzie twoje zobowiązanie wobec samego siebie. Zobowiązanie do stosowania tych strategii, do niepoddawania się manipulacji, do odzyskania kontroli nad swoim życiem. A jeśli znasz kogoś, kto jest w toksycznej relacji z narcyzem, udostępnij mu ten film. Może to być pierwszy krok na jego drodze do wolności. Dziękuję za to, że byłeś dzisiaj ze mną. Kliknij w film, który pojawia się na ekranie, aby dowiedzieć się więcej o narcystycznych relacjach i o tym, jak się przed nimi bronić. Do zobaczenia wkrótce.